Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w moim kolejnym filmiku. E, dzisiaj jest okropny dzień, muszę Wam powiedzieć. Jest strasznie, strasznie zimno i w ogóle cieknie mi z nosa, jest mi zimno, y, jest strasznie ciemno u mnie w pokoju, dlatego też nagrywam przy sztucznym świetle, takim super, super sztucznym. Niestety mam e, okna całe zasypane śniegiem i, i po prostu już nie chce mi się tego śniegu z nich e, strzepywać, dlatego też jest ciemno, jest zimno. Muszę Wam powiedzieć, że już mam dość, dość tej zimy, jest mi już obojętne, czy, czy ona będzie, czy też nie, mogłaby już jej nie być. Nienawidzę marznąć. A dzisiaj, jak widzicie, jestem zaopatrzona w poduchę, która będzie mnie tutaj ogrzewać podczas filmiku, bo jest mi naprawdę strasznie zimno. I zaopatrzyłam się też w kubek z herbatą, która sobie tutaj stygnie, żebym mogła sobie jej wypić troszeczkę. I dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym będę dużo, dużo gadać, dlatego też jeżeli jesteście osobami, które lubią, jak dużo gadam, to na pewno Wam się ten filmik spodoba. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem książkowym, z kolejnym odcinkiem właśnie serii Zostań moją książkową ze Zmianoholiczką, czyli ze mną. I dzisiaj będziemy mówić o troszeczkę innym gatunku niż w poprzednim odcinku. W poprzednim odcinku e, mówiłyśmy, mówiliśmy o książkach fantasy, czyli takich książkach, w których jednak wyobraźnia to podstawa, w których autorzy musieli się troszeczkę natrudzić, żeby wymyślić troszeczkę inny świat, innych bohaterów i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie oglądałyście tego odcinka, nie oglądaliście, przepraszam, to podam Wam wszystkie linki na dole i będziecie mogli sobie nadrobić. A dzisiaj zajmiemy się książkami, które nie będą miały z fikcją nic wspólnego, ponieważ dzisiaj zajmiemy się historiami prawdziwymi, dokumentami, książkami opartymi na faktach, historiami różnych dziewcząt, różnych osób, które w przyszłości miały jakieś tam jakieś problemy. Także jeżeli jesteście zainteresowane, zainteresowani tą tematyką, zapraszam bardzo serdecznie do oglądania dalszej części. Dwie pierwsze książki, które chciałabym Wam przedstawić, są to książki, które skupiają się na bardzo współczesnej nam tematyce, <clears throat> ponieważ będę tutaj mówić o książkach opisujących, <laughs> opisujących bulimię i anoreksję. Są to dwie wspaniałe książki, które naprawdę są moim zdaniem warte polecenia. Skupmy się może na początku na pierwszej książce i tutaj mam na myśli e, książkę autorki Heidi Hasenmüller e, W sidłach anoreksji. Książkę tą możecie kupić za całe osiemnaście złotych, także nie jest to dużo, e, a książka jest naprawdę bardzo ciekawa. E, O czym opowiada ta książka? Książka opowiada o Mai, o pewnej dziewczynie, która od zawsze była wyjątkowa, przynajmniej tak siebie em, oceniała. Zawsze była delikatna, szczupła, e, taka wiecie, miła, sympatyczna, inteligentna.
No ale przychodzi okres dojrzewania i w okresie dojrzewania ciało dziewczyny zaczyna się zmieniać, zaczyna nabierać krągłości, uwydatnia się jej biust i dziewczynę to przeraża. Maja myśli, że przestanie być wyjątkowa, przestanie być taka unikatowa, e, ponieważ już nie będzie taką małą, słodką, e, chudą dziewczynką. No i zaczyna mm, popadać w anoreksję, przestaje jeść i ta książka właśnie mówi nam o tym, e, co może spowodować zwykła dieta. E, Jak właśnie mm, dziewczęta postrzegają swoją figurę i jak to jest niebezpieczne, jeżeli posuną się do zbyt drastycznych kroków. Jeżeli Was ta książka zainteresowała, właśnie ten opis, to ja bardzo Wam serdecznie ją polecam. Ja ją czytałam z zapartym tchem, tak jak chyba wszystkie książki, które Wam za chwilę pokażę. Na pewno jest to bardzo wyjątkowa książka. Autorka opisuje właśnie to, jak bohaterka stara się przezwyciężyć anoreksję, jak próbuje właśnie wyjść z tej choroby, ponieważ jednak to jest choroba, powiedzmy sobie to szczerze, ponieważ to nie jest tak, że wystarczy po prostu zacząć jeść, a bardzo dużo osób tak myśli. Jeżeli Wy też należycie do osób, które, którym się wydaje, że z anoreksją jest bardzo łatwo, z anoreksji jest bardzo łatwo się wyleczyć, wystarczy właśnie zacząć więcej jeść, to polecam tą książkę i jestem pewna, że wasz, Wasze zdanie na temat anoreksji się drastycznie zmieni. Kolejną książką, która opisuje problematykę właśnie dzisiejszych czasów, jest książka Dziennik Bulimiczki. Jest to książka autorstwa Brigitte Koloch i Elizabeth Züller. Są to autorki, które właśnie opisują codzienne problemy nastolatki, która popada w bulimię. Książka opowiada o Izie, która początkowo e, chciała schudnąć kilka kilogramów, ponieważ uważała, że jest po prostu zbyt gruba. No i dziewczyna zaczyna chudnąć, zaczyna się odchudzać, zaczyna liczyć kalorie i stopniowo, stopniowo widzi sukcesy. Zaczyna coraz mniej ważyć, więc coraz bardziej się cieszy, uważa, że odnosi sukcesy. No ale niestety po pewnym czasie dziewczyna popada właśnie w błędne koło obżarstwa i napadów, w błędne koło głodowania i napadów obżarstwa. Książka opowiada też o tym, jak bulimia wpływa na psychikę, co się dzieje z taką dziewczyną, która cierpi na tą bulimię. Opowiada też o tym, czy łatwo jest się z bulimii wydostać, czy też nie, czy łatwo ją przezwyciężyć. Jeżeli jesteście zainteresowane, ja Wam bardzo serdecznie polecam tą książkę. Jest to naprawdę poruszająca książka, poruszająca opowieść. Zapomniałam wspomnieć, że ta książka jest dostępna w cenie osiemnastu złotych, także naprawdę nie jest to dużo i chyba wszystkie książki, które pokażę, będą właśnie w tej cenie, także myślę, że nawet cena sama w sobie zachęca do przeczytania tych książek.
Książka Bez odwrotu Jany Fry jest książką, która opowiada właśnie o seksie nastolatków. E, opowiada o niespełna piętnastoletniej dziewczynie o imieniu Lili, która e, zauroczona pewnym chłopakiem zachodzi w ciążę. Uważała, że to jest pierwsza miłość i taka, wiecie, prawdziwa, super. E, niestety okazuje się, że to nie jest do końca tak, e, ponieważ ojciec dziecka sam w sumie rzeczy jest dzieckiem. E, matka jest zaskoczona i zdruzgotana tym, jak się zmienia jej życie. Książka jest naprawdę bardzo wciągająca. Jeżeli jesteście zainteresowane, to tak jak mówiłam, polecam. Książka Bez odwrotu jest bardzo poruszającą, bardzo wzruszającą książką. Jest na pewno historią budzącą wiele emocji. Opowiada w sumie rzeczy o bieżącym temacie, o bieżącym problemie, który mm, coraz częściej pojawia się w społeczeństwie coraz młodszych osób. Na pewno nie jedna z Was doświadczyła właśnie tego zjawiska u siebie w szkole. Właśnie na pewno widziałyście ciężarną nastolatkę. I jeżeli chcecie troszeczkę dokładniej zapoznać się z ich problemami, zachęcam do przeczytania tej książki, bo jest to naprawdę bardzo piękna książka. Kolejną pozycją, z którą chciałabym Was zapoznać, jest książka znowuż autorki Heidi Hasenmüller, Dobranoc Słonko. Jest to książka opisująca e, historię Gabi, czyli dziewczynki przez lata, przez długie lata wykorzystywanej seksualnie przez swojego ojczyma. Jest to książka naprawdę, naprawdę poruszająca, budząca skrajne emocje i to chyba takie najbardziej e, ukryte w nas. Jest to nie dość, że książka oparta na faktach, to jest to również książka zawierająca prawdziwą historię, którą e, przeżyła autorka. E, Autorka właśnie tej książki również była molestowana seksualnie. I tutaj przeczytam Wam taki cytat. To historia mojej młodości, której nie miałam. Napisałam ją z myślą o tych wszystkich dziewczętach, które znalazły się w równie beznadziejnej sytuacji. Przerwijcie milczenie i wołajcie o pomoc. Bez przerwy, aż Was usłyszą. Jeżeli macie ochotę na taką właśnie bardzo, bardzo prawdziwą, pełną e, faktów książkę, historię, mogę Wam ją z czystym sumieniem polecić. E, książka Dobranoc Słonko jest e, moim zdaniem taka wielowymiarowa, ponieważ e, autorka stawia na każdym kroku czytelnikowi pytania, różnego rodzaju pytania. E, na przykład jak odnajduje się taki człowiek e, później, w późniejszym życiu, e, co się dzieje w umyśle człowieka, który doznał tak wiele krzywdy od strony osoby, która powinna go kochać, która powinna się nim zajmować, opiekować i nie pozwolić, żeby działa się dziecku krzywda. Co się dzieje z, właśnie z, męż- z mężczyzną, który molestuje dziecko i pozostaje bezkarny, ponieważ to dziecko przede wszystkim zachowuje milczenie i to przeważnie do końca życia, ponieważ cały czas boi się właśnie tego ojczyma, czy ojca, czy kogokolwiek, czy tej osoby, która krzywdzi właśnie to dziecko.
Naprawdę ja Wam mogę ją polecić. Tak jak <laughs> powtarzam to przy każdej książce, ale, <clears throat> ale są to książki naprawdę, naprawdę warte polecenia, warte przeczytania. Tutaj jeszcze wyczytałam, że ta powieść otrzymała niemiecką nagrodę w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym jako najlepsza książka roku dla młodzieży. Także jeżeli jesteście zainteresowane, polecam. Koszt tej książki to jest całe szesnaście złotych, także nie jest to dużo. Większość z tych książek, które Wam pokazuję, jestem pewna, że znajdziecie w swojej szkolnej bibliote-, bibliotece. U mnie w bibliotece na pewno kilka tych pozycji widziałam, więc rozejrzyjcie się, a naprawdę się opłaca. A teraz chwila przerwy na herbatę, ponieważ nagadałam się strasznie, jest mi zimno. Od razu lepiej. Mogę zacząć z powrotem nawijać. Kolejną książką, którą przeczytałam i która bardzo mi się spodobała, była książka Dziewczynki ze świata maskotek autorstwa Anny Snellman. Jest to książka, która opowiada głównie o tym, jak działa podziemny świat seks biznesu, jak to się dzieje, że dziewczęta tam trafiają, co nimi kieruje, że zaczynają oddawać się właśnie starszym panom. Jest to, myślę, że również taka książka dzisiejsza, nowoczesna, ponieważ z tym problemem również świat się boryka. Książka ogólnie opowiada o tym, o dziewczynie, o czternastoletniej dziewczynie Jasmine, o imieniu Jasmine, która pewnego dnia po prostu znika. Znika z miasta i słuch po niej tak naprawdę ginie. Matka dziewczyny stara się ją odnaleźć, ale niestety średnio jej się to udaje. Współpracuje z policją, która tak naprawdę jest bezradna i nie potrafi poradzić sobie z problemem. Matka dziewczyny nie traci nadziei, cały czas szuka córki. Książka ogólnie opowiada o tym, jak to się dzieje, o całym tym zjawisku, jak to się dzieje, że dziewczyny z dobrego domu, którym tak naprawdę nic nie brakuje, nagle trafiają właśnie do, do seks biznesu, co się tam z nimi dzieje, dlaczego one to robią, jakie są ich motywy, co się z nimi tam dzieje, co one muszą tam robić i jak to wpływa przede wszystkim na ich psychikę. Jeżeli jesteście zainteresowane, polecam. Ja naprawdę uwielbiam tą książkę, bardzo ona mi się spodobała. Cóż więcej mogę powiedzieć? Jej koszt to trzydzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Tej książki nie sądzę, żebyście tą książkę znalazły w bibliotekach szkolnych, ale na pewno w Empiku z pewnością, z łatwością możecie ją sobie mm, zakupić. Już przedostatnią książką, którą chciałabym Wam zaproponować, jest książka W ślepym zaułku wolności Jany Fry. Jest to książka, która opowiada nam o tym, jak to się dzieje, że współ-, we współczesnym, cywilizowanym świecie rozprzestrzenia się zjawisko dzieci żyjących na ulicy. Dzieci, które z własnych domów uciekają do życia właśnie na ulicy, gdzieś pod mostem. Jest to również problem, który Jest coraz bardziej aktualny, coraz bardziej nowoczesny, że tak powiem. Już w Polsce możemy usłyszeć właśnie o takich przypadkach, kiedy dziecko ucieka z domu. Książka opisuje, jakie są właśnie tego przyczyny, co skłania takie dzieci, które uciekają właśnie z domu do właśnie życia na ulicy. Opisuje to, jak te dzieci sobie tam radzą, opisują problemy, który, z którymi te dzieci muszą się zmierzyć. To, że przeważnie są wykorzystywane seksualnie, mają problemy z narkotykami, z głodem. Jeżeli Was taka tematyka mm, zainteresuje, to polecam. Autorka cały czas zadaje sobie pytania, jak to się dzieje właśnie, że rodzice nie widzą tego problemu, który widocznie targa tym dzieckiem. E, tutaj podjęła próbę odpowiedzi na te pytania właśnie autorka Jana Frey. E, I co tutaj możemy, mogę jeszcze o tej książce powiedzieć? E, bohaterką tej książki jest Sofia, która ma, zaraz Wam powiem ile ma lat, czternaście, jeżeli się, tak, nie, nie, nie wiem, tak, tak właśnie. E, a, pff. Bohaterką tej książki jest czternastoletnia Sofia, która ucieka z domu. Jest to o tyle fajna książka, że tutaj właśnie i bohaterką, i narratorką jest właśnie Sofia. I opowiada, jak wygląda jej życie na ulicy, co musi robić każdego dnia, jak musi walczyć o przeżycie. Jest to naprawdę poruszająca opowieść. W Ślepym zaułku wolności jest to książka, która w sumie rzeczy jest adresowana i do młodzieży, i do rodziców, ponieważ ten problem wydaje mi się, że jest wina, który, pfu, wydaje mi się, że winę ponoszą tutaj i rodzice, i dzieci, a, i wydaje mi się, że właśnie problem dzieci ulicy mm, przede wszystkim jest wynikiem braku porozumienia pomiędzy pokoleniami. E, więc tak, książka, tak jak wszystkie inne, jest bardzo ciekawa, warta polecenia, czyta się z zapartym tchem, a koszt to osiemnaście złotych. Ostatnią książką, którą chciałabym Wam pokazać, jest e, książka znowuż autorstwa Jany Fry, e, Chudo od raju. Jest to książka, która opowiada historię piętnastoletniej Hany, która e, żyje sobie bezpiecznie e, w sekcie, w właśnie w społeczności Świadków Jehowy. E, opowiada tutaj o tym, jak ona żyje, jak wygląda jej życie, jak wygląda jej codzienność. E, ale Hanna w pewnym momencie ma dosyć tego właśnie życia pod ciągłą kontrolą, życia w tej społeczności Świadków Jehowy. Ma dosyć tego, że cały czas ktoś chce ją kontrolować, chce podejmować wybory, chce dążyć do wolności. Fajne jest to, że ta książka została napisana na podstawie długiego wywiadu właśnie autorki z bohaterką książki. W rezultacie powstał rzeczywisty i taki naprawdę bardzo wciągający dokument, który pokazuje, jak życie w sekcie wpływa na młodego człowieka, co sekta robi z człowiekiem, jak właśnie taka społeczność ogranicza wolność i myśli, przede wszystkim myśli i życie takiego młodego człowieka, takiej młodej osoby. E, tutaj jest poruszona problematyka życia w sektach, e, właśnie opisanego na podstawie doświadczeń tej oto e, dziewczyny. E, I tutaj autorka również porusza e, problem e, przynależności do wspólnot religijnych e, i tożsamości młodych ludzi, e, w, którzy są w okresie, w burzliwym okresie dojrzewania. Książka kosztuje osiemnaście złotych, tak jak wszystkie inne, jest naprawdę warta polecenia, jest naprawdę bardzo ciekawa. Jest to książka, która wciąga i z całą pewnością mogę Wam ją polecić. To by było, kochani moi, na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek serii Zostań molem książkowym z zmianoholiczką. Mam nadzieję, że i ten Wam się spodobał. Jeżeli tak, to napiszcie mi na dole, co o tym myślicie, co myślicie szczególnie o tych książkach. Czy zachęciłam Was do przeczytania którejkolwiek z książek. Jeżeli czytałyście te książki, to również możecie napisać mi, um, co o nich sądzicie. Może Wam się nie podobała, może, może Wam się równie bardzo podobała jak mnie. Jeżeli tak, to bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze, zostawcie je na dole pod filmikiem. Pod filmikiem w opisie znajdziecie również link do poprzedniej, poprzedniego odcinka książkowego, także też bardzo serdecznie Was zapraszam do oglądania. I co? Zapraszam Was do oczywiście łapkowania, jeżeli ten filmik Wam się spodobał, i widzimy się w następnym odcinku książkowym już wkrótce, a teraz się z Wami żegnam i życzę miłego dnia. Cześć!